Dębiak i wielkie kichanie.
Uda się?
A, psi!
O, Rosie!
To nie byłam ja, Kicku. Myślałam, że to ty.
To nie ja!
Jeśli to nie ty tak głośno kichnąłeś, to kto to był?
Nie wiem, ale niech lepiej przestanie.
O nie! Chyba muszę jeszcze raz. A, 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 o, o.
Wszystko w porządku, dębiaku?
Mm, zmęczone oczka, zapchany nosek. Ty, mój drogi dębiaku, jesteś chory.
O nie, tak mi przykro, dębiaku.
E, nic mi nie jest. Kręci mnie tylko. A, a, a. Uff. Troszkę w nosku, to wszystko.
Troszkę cię kręci? To było największe kichnięcie kiedykolwiek kichnięte. O takie. O, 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 psi!
Haha, jeszcze raz! Haha.
Nie sądzę, żeby dębiak miał ochotę kichać, mały misiu.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
W taki sposób się nie zwraca do chorego dębu.
O, a, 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 psi!
Wahaha,
O, mały misiu, wracaj!
Jeszcze raz!
O, mały misiu.
Waha!
A nie mówiłem, że to przeziębienie?
A, psi! A, a, psi! Przepraszam.
Większa i lepsza! O nie! Zostawcie mnie!
O, już lepiej. Z dala od kichaka dębiaka.
Ciągle kicha? Dlaczego?
Kto wie? Na zewnątrz nie jest bezpiecznie.
Tu też nie jest! Tym bardziej dla mojej wieży!
Zaraz to załatwię. Macie być cicho i to już. Piu, pi, hop, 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 hop. O, no i masz. Widzisz? Łatwo, jak się wie, co się robi. O!
O, dzięki, dzióbku.
No, trochę lepiej. Powiedzmy.
Tak, ale czy nie uważasz, że nadal odrobinkę...
Haha, śmierdzi! Haha!
Czas na kąpiel, mały misiu.
Nie!
Jeśli wolisz, możesz się wypryskać moimi perfumami.
Mmm, ładne.
Sama je zrobiłam. Ich cały czas używam.
Fuj!
Nie podchodźcie bliżej! Jego kichnięcie was zdmuchnie!
Ma rację. Jeszcze czegoś takiego nie słyszałem.
Ha, jeszcze raz!
Przecież to tylko małe kichnięcie.
E, e,
Zaraz się sama przekonasz!
e, psi!
Wow!
Przepraszam. Jeszcze raz.
Hmm. Głośno jak na tylko kichnięcie.
Dębiak potrzebuje naszej pomocy. Chodź!
O! Cześć, Filipie. E, twój latawiec jest na ziemi.
Wiem, Kicku, nie ma wiatru.
Wiem, jak ci pomóc.
Jak? Nie zrobisz wiatru.
Nie, ale znam kogoś, kto zrobi.
E, psi!
Wow, haha! Mój!
Och, wiemy, że nie jest łatwo, ale musisz kontrolować kichanie, dębiaku.
Staram się, dzióbek, ale ono przychodzi wtedy, kiedy najmniej go oczekuję.
O, o, uwaga, kryć się!
E, psi!
Nie.
Trzymajcie się!
Wow, dzięki, Dębiak! Ja, ja!
O, biedny dębiak.
Biedni to my jesteśmy.
E, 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 psi!
Trzymaj się mocno, mały misiu.
E, przepraszam, Olu.
Olu, w porządku?
O, chyba tak.
Lepiej sprawdźmy, czy nikomu nic się nie stało. Kicek, a tam jest Filip i Bruno i... O, gdzie jest mały miś?
Przed chwilką tu był.
Wow, hej!
Trzymaj się mocno!
Wow!
Mały miś!
Wee!
Kichnięcie dębiaka go zdmuchnęło.
Filip, idź po samochód. Kicek, leć po skuter. Musimy dogonić latawiec.
Wee! Aha! Woo! Wee!
O,
Wee! Wow!
o,
Wow! Wee!
o, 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 o.
O, nie widzę go.
O, gdzie teraz? Zgubiliśmy go?
Wahaha!
Tam jest!
Ujej!
Ląduję. Trzymaj się, malutki.
Wahaha!
O, nigdy go nie znajdziemy.
Ciii. Słuchajcie. O, Zofio, ty go masz.
O, dziękuję, Zofio. <laughs> Dobrze, już cię zdejmujemy, malutki.
O, zawsze jesteście mile widziani.
Zofio, pomożesz nam? Dębiak nie może przestać kichać.
Hmm. Cóż, co dla jednego jest deserem, drugiemu może już nie smakować.
E, psi.
Chcesz powiedzieć, że coś, co my lubimy, dębiak niekoniecznie musi lubić? Idziemy. Chyba znamy przyczynę twojego kichania, dębiaku.
O, szybko, zanim znów kichnie. Co to takiego?
Ty!
Co? E?
Dębiak kichał za każdym razem, jak koło niego przelatywałeś.
O!
To chyba twoje piórka.
Co? Moje piórka! Moje piękne piórka!
Są przepiękne. Ale Zofia powiedziała, że co piękne dla jednych może być...
Ohydne?
Nie, inni mogą tego nie lubić.
Ha, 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 bzdura! Wszyscy uwielbiają moje piórka. Hmm, teraz nawet pięknie pachną, po tym jak Ola je spryskała perfumami.
Perfumami?
Tak, powąchaj.
E, e,
Uwaga! Kryć się!
e,
Ra! Lećcie na łeb na szyję!
Okej, Dębiak, kichaj!
e, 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 psi.
Wahaha! Uhu! Hej! Waha!
Przepraszam, Dębiaku. Nie chciałam łaskotać twojego noska moimi perfumami.
To nie twoja wina. Mam delikatny nos od kiedy byłem małym drzewkiem. Właściwie to nawet teraz coś czuję.
O, fuj. Czas najwyższy, żebyś wziął kąpiel. Nieprawdaż?
Nie!
Będzie z pianą i kaczuszką.
Kaczka!
Może ty też powinieneś wziąć kąpiel. Chyba nie chcesz, żeby perfumy drażniły nosek dębiaka.
Dobry pomysł, Rosie. Chodź, dzióbku. Możesz wziąć kąpiel u mnie w domu.
O, okej, ale cała wanna moja.
Łatwizna! Nie wiem, po co było to całe zamieszanie.
O, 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 o,
Nie!
<laughs> Bardzo śmieszne. Psiu! <laughs>
Tor wyścigowy Rozi.
Ho!
Uważajcie, żołędzie! Nadjeżdżam! Proszę, proszę, proszę! Daj mi poprowadzić skuter podczas wyścigu.
E, to chyba nie jest najlepszy pomysł, wiesz?
Ale przecież już wcześniej prowadziłem go sam, prawda, Dębiaku?
Tak, ale to nie był wyścig.
Rosie ma rację. Wszyscy będą jechać bardzo szybko. To może być niebezpieczne.
Przepraszam.
O!
Ha! Cześć wszystkim! Jesteście gotowi?
Tak, ja już nie mogę się doczekać.
Hmm, Rosie nie pozwala mi jechać skuterem, więc nie będę się ścigał.
Możesz się ścigać. Pożyczę ci moją deskorolkę.
Serio?
Właź do środka, zaraz ci ją dam. A po drodze trochę potrenuję.
Uważajcie!
Pom, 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 pom. Hu, hu. Idealnie, pora poćwiczyć. W drogę! Hu, hu. O, o, nie chcę zapalić. Hmm, co jest nie tak? O, hu, hu, zapomniałem o kluczykach. Bez nich nie ruszy.
O, nie mam szans wygrać z Filipem i jego piorunem szos.
Nie poddawaj się. Pamiętaj, najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie.
A, dziękuję.
Łaha! Patrzcie na mnie!
O, o, a to są tylko ćwiczenia. Co będzie na prawdziwym wyścigu?
Zejdźcie z drogi! Nadjeżdżam! Uwaga!
Stop!
Biedny miś! O, nic mu nie jest.
Musimy coś zrobić, zanim dojdzie do wypadku. Hmm, postawmy znaki drogowe i kogoś, kto kierowałby ruchem.
O, mnie, mnie, ja mogę kierować ruchem. Patrzcie. Oho, oho, a.
<laughs> To świetnie! Chodźcie ze mną. Zrobimy znaki i ustawimy je na torze wyścigowym, żeby było bezpiecznie.
Dobrze. Zaraz zobaczymy, jak szybko się jeździ na deskorolce. Hmm, droga wolna? Tak. Na razie jest miło. Uwaga, nie za szybko. O, uważać na drogę. O, tylko ostrożnie.
Dobrze ci idzie, Kicku.
<laughs> Dzięki. Fajna zabawa, ale i tak chciałbym, żeby Rosie pozwoliła mi jechać skuterem.
Stop! Czerwone oznacza stop.
Ale nic nie jedzie.
Ostrożność to podstawa. Nie chcemy wypadków. Jestem ptakiem drogowym, więc musisz robić to, co mówię.
O!
A dzięki, dzióbku.
Jedź, masz zielone!
W końcu!
Pip, pip, pip. Jedź, jedź, jedź! Stać! O! A, dzięki.
Najpierw dzióbek, a teraz ten znak. Hmm.
Stop! Jedź! Zwolnij! Jedź tam! To jedź, to znaczy skręć! To znaczy...
O nie! Z tymi wszystkimi znakami jest jeszcze bardziej niebezpiecznie.
Staszek? Skręcik? Skoczek!
O nie! Nikt nie jest ranny?
Chyba nikt.
Przepraszam was. To moja wina. Ciągle mówiłam wszystkim, żeby uważali, a potem sama spowodowałam wypadek.
Nie obwiniaj się. Bardzo chciałaś, żeby było bezpiecznie. Może trochę za bardzo.
Hmm, chyba masz rację, Kicku. Musimy pozbyć się tych znaków.
O, ale co z moją pracą? Szło mi wyśmienicie, prawda?
A, wiesz...
Eee, wiesz...
O.
Bardzo się starałeś, dzióbku, ale może wymyślimy coś innego.
Wiecie, nauczyłem się kilku rzeczy, kiedy jeździłem na deskorolce. Pokazać je wam?
No pewnie, pokaż.
Tak.
Tak!
Stójcie! Wszyscy! Co się stało? Zatrzymujemy się na skrzyżowaniu i patrzymy, czy nic nie jedzie. Na wszelki wypadek.
Dobry pomysł.
Chyba jest bezpiecznie. Czy możemy już przejść?
Tak. O, uważaj, Olu, dziura przed tobą. A, dziękuję. Mało brakowało.
Brawo, Kicku. Chyba wszyscy musimy trochę bardziej uważać.
Zwolnijcie, żołędzie! Musicie jechać ostrożnie, kiedy ktoś chce przejść.
O, czyli nie mogę już szybko jeździć?
Możesz, tylko musisz być ostrożniejszy. Poza tym najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie.
Jak to?
<laughs> Zofia mi coś takiego powiedziała. Dobra, czy ktoś ma jakieś pytania?
Tak, czy możemy zacząć?
Jak myślisz, Kicku?
Tak! Pora na wyścig!
Jej!
Dlaczego zeszłaś? Zaraz zacznie się wyścig.
Wiem, Kicku, ale to ty powinieneś pojechać skuterem.
Ja? Serio?
Tak, znasz się na bezpiecznej jeździe. Myślę, że sobie poradzisz.
Super, dziękuję! Ale wtedy ty nie będziesz się ścigać.
Nie opuściłabym wyścigu. Jeżeli pożyczysz mi ochraniacze, pojadę na deskorolce Filipa.
Ekstra!
Słuchajcie, najszybsze z was wjedzie do labiryntu i wywiesi flagę na maszcie.
Hurra!
Jesteś gotowy? Na miejsca! Gotowi! Start!
Ups, dzióbek musi stać na poboczu. Tak jest bezpieczniej. Dalej, Rosie! Dalej, Kicku! Szybciej, Bruno!
Wyprzedzam!
Haha, tak ci się tylko wydaje. Uaa!
Brawo, Kicku!
Zofia miała rację. Nie musiałem być najszybszy, żeby wygrać. Musiałem tylko bezpiecznie prowadzić. Wiesz co? Znalazłem miejsce dla naszych znaków. Patrz!
O!
Herbatka!
<laughs> Tak. <laughs>
Stop! Zostaw trochę dla mnie. <laughs>
Oj, Kicku. <laughs>